Siema widzowie, pewnie każdy z was patrząc na tytuł tego filmu pomyślał od razu, że to zwykły clickbait. Ale nie jest to clickbait, bo w moich rękach znajduje się dziesięć tysięcy złotych, które trafi dzisiaj do mamy z okazji jej urodzin. A jeśli chcecie więcej takich filmów, to w komentarzu napiszcie chcemy więcej takich filmów, a przypnę wam serduszko. Teraz pokażę wam szybciutką sztuczkę. Tutaj macie na pieniążkach mojego Instagrama, jak tam wbijecie, to zafollowujcie, bo na sto tysięcy lecę na łyso. Tylko że w dzisiejszym filmie to od mamy zależy, ile tak naprawdę z tych dziesięciu tysięcy do niej trafi. Spytacie, ale dlaczego od niej to zależy? A to jest bardzo proste, ponieważ wejdę i powiem: mamo, jako prezent urodzinowy mam tutaj dziesięć tysięcy złotych. Schowam to kubkami po tysiąc, tyle ile znajdziesz, tyle jest dla ciebie na urodziny. Ale że są to urodziny, to schowam je w bardzo banalnych miejscach. A wy na urodziny dla mojej mamy możecie zostawić łapkę pod tym filmem dwadzieścia tysięcy i znowu zrobimy jakieś fajne wyzwanko z mamą. Żeby nie było, że kręcę i że nie ma tu dziesięciu tysięcy, zaraz wszystko porozdzielam na kubki i wam to pokażę. Pokażę wam to po to, żeby nie było, że w tytule jest dziesięć tysięcy, a tak naprawdę nie ma tam dziesięciu tysięcy, a jest, dlatego wam to zaraz pokażę. Dobra, pierw rozłożyłem wam to tak, żeby tak jakby wam to zobrazować, a teraz poukładam to na dziesięć kubek i te dziesięć kubek pozwiązuję gumkami i będziemy je chować i mamusia będzie je szukać. I co znajdzie, będzie jej. Ja i tak wiem, że dla mojej mamy nie jest ważne co to, czy dam jej dziesięć tysięcy, czy tysiąc złotych, czy zrobię jej laurkę, jak za czasów przedszkola, tak samo się będzie cieszyć, bo po prostu będzie się cieszyć za to, że pamiętam. I to jest właśnie najważniejsze. Pamięć jest najważniejsza, słuchajcie. Nie musicie robić nie wiadomo jakich prezentów, ja to robię, bo mam taką możliwość, chcę to zrobić i przy okazji nagrać wam film. A to, że na przykład wy swojej mamie kupicie coś za sto, sto pięćdziesiąt złotych, czy nawet za pięćdziesiąt złotych, to naprawdę niczym się nie różni. Ważna jest pamięć i ważne, że w ogóle coś dajecie od siebie i próbujecie się starać. Dobra, koniec mądrego wandala, wracamy do filmu. Dobra, słuchajcie, mega się stresuję, ale też jestem ciekawy reakcji mamy, dlatego teraz nastąpił moment, w którym bierzemy kasę i idziemy do mamy. Siema.
Cześć.
Mamo!
Poczekaj, no.
Chodź do salonu.
No.
Co tu jakieś ryby w telewizji, człowieku? Pytanie jest takie, mamo. Jaki mamy dzisiaj dzień?
trzydziestego września.
Którą godzinę?
Dzień chłopaka.
Dzień chłopaka. A co jest jeszcze w dzień chłopaka?
Moje urodziny.
Które urodziny?
dwudzieste pierwsze.
Osiemnaste. Dobra, słuchaj. W tym roku postanowiłem, że jako prezent podaruję ci to. dziesięć tysięcy.
Ale gdzie jest haczyk?
Jest haczyk. Ale podzielę to na kubki. Będzie dziesięć kubek po tysiąc złotych. Schowam je w całym domu i będziesz miała, z racji tego, że będzie dziesięć kubek, dziesięć minut i wszystko, co znajdziesz, należy do ciebie na twoje urodziny po prostu. Czyli w sumie ty decydujesz, o jakiej wysokości dostaniesz prezent.
No ja myślałam, że ty mi dasz całość. Dziękuję.
No, ale nie, ja ci, ja ci dam wszystko, co znajdziesz.
<laughs> Ale to teraz nie możesz mi dać wszystkiego?
Ale weź pod... No nie, bo to musisz znaleźć. Ale weź pod uwagę to, że w sumie masz urodziny, więc nie będę ci jakoś tego chował nie wiadomo gdzie, tylko wiesz. Będzie taki poziom Niski poziom.
Ale czy Blanka może im pomóc?
Yy, dobra, Blanka może ci pomóc. Słuchaj Blanka, powiem ci jeszcze szybciej. Yy, będzie dziesięć kubek po tysiąc złotych, mama ma do zgarnięcia dziesięć tysięcy. Pomagasz mamie, w ciągu dziesięciu minut musicie znaleźć wszystkie dziesięć kubek. A, a jak nie, to znajdziecie na przykład osiem, to mama dostaje osiem tysięcy na urodziny.
Dobra, okej.
Pomożesz mamie?
Podzielę się z tobą.
Piona, dobra. Idziemy to rozdzielić na kubki. Zaraz wam zasłaniamy oczy, w sumie muszę tobie i tobie zasłonić.
To my idziemy do toalety, dobra.
I chowamy. Słuchajcie, nie będę was zanudzał, posegregujemy to teraz wszystko na kubki i widzimy się zaraz, jak będziemy to chować. Ja bym was zamknął tutaj do sypialni, bo w sumie tu, tu, tu będzie mi się zdaje najlepiej.
Dobra.
Widzimy się zaraz.
Pa.
Naprawisz kiedy... Ja, o właśnie, za wygraną możesz to światło w końcu po pięciu latach naprawić.
Dobrze.
Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, tak jak powiedziałem, nie będą to ciężkie miejsca, tylko pochowamy w takich bardziej widocznych, że tak powiem. No bo to jednak urodziny, a przygotowałem się zresztą do tego, że mama może znaleźć wszystkie i nie będzie mi jakoś szczególnie szkoda. Kubka numer jeden na bardzo oczywistym miejscu będzie tutaj na szafce. Chociaż wiecie jak to jest. Oczywiste miejsca czasami nie są, nie są oczywiste. Kubka numer dwa. Ją wrzucimy tutaj. Muszę to robić w miarę cicho, żeby nie słyszały, pod co mogę wkładać. Kubka numer trzy. Tutaj możemy rozłożyć, o, powiedzmy, że, że, że się suszy, tak? Yy, wyszła ze zlewu, umyta, pachnąca, essa. O, dobra, kubka numer cztery. To by można było wsadzić w sumie... Nie wiem gdzie. A, dobra, miały być łatwe miejsca. Tylko czy to się będzie trzymać? Trzyma się elegancko. Kubka numer pięć, czyli połowa za nami. W praleczce. Kubka numer sześć. Schowajmy ją tutaj. Gorzej jak jakieś kubki nie znajdą i ja zapomnę, gdzie je kładłem i w sumie stracę tysiąc złotych, nikt go nie znajdzie. A nie, w sumie mam to nagrane. Dobra, never mind. Kubka numer sześć. Nie. siedem? Nie wiem. O, tak na chillku. Tutaj myślę w takim oczywistym miejscu. Kubka numer siedem, tu nawet nie będę się starał, tylko zostawię to ją tutaj. Albo czekaj. Ej, ona nie jest taka oczywista w sumie, bo jej nie widać z dobrego kąta. Od razu kupeczka numer osiem, którą wsadzimy tutaj. To myślę, że tu będzie eleganckie miejsce, patrzcie to. Jeszcze chwilka, ostatnia kubka! Jedno z trudniejszych miejsc, żeby mi ta kasa nie wpadła do tego kibla. Dobra, schowaliśmy wszystkie kubki, lecimy po dziewczyny. Wy już wiecie, gdzie one są, zobaczymy, jak poradzą sobie ze znajdywaniem ich dziewczyny. Włączamy stoper na dziesięć minut. No i zobaczymy, niech się dzieje co chce. Myślicie, że dziesięć minut dacie radę?
Mhm.
Dobra, trzy, cztery, czekaj! Dobra, start, poszło. Poszło, macie dziewięć, jeszcze dziewięć minut pięćdziesiąt siedem sekund. Zobaczymy, jak wam pójdzie. <laughs> Dobra. Yy, <laughs> Okej, okej, jakby... Jesteś bardzo blisko jednej kubki, mamo. Blanka, ty myślisz dość dobrze. Są naprawdę w tak oczywistych miejscach. O, <laughs> chyba zobaczyłaś jedną, co? Jest jedna wyczajona. Mamy jedną. Powiedzmy, że tu możemy zdobycze yy, chować. Mamy kubkę numer jeden. Znalazłaś. Znaczy...
A tu na górze słam mama popatrz.
O, musisz pomóc Blance. O, tutaj coś jest.
Jest!
Jest, szukaj dalej.
Kurde, już dwa tysiące znalezione.
Nie wiem.
I ominęłyście dość też widoczne miejsce.
To jest widoczne miejsce. Nikola?
Nie, Nikola, Blanka już sprawdzała.
Nie sprawdzałam.
Tato do sztuczcy patrzy. Pamiętaj.
Blanka, gdzie sprawdzałaś, bo ominęłaś?
Ominę, ominęłaś na pewno jedną.
Co? Ja sprawdzałam tam tylko za poduszką.
I jesteście ogólnie blisko, będąc w kuchni. Jesteście bardzo blisko.
Ema?
O, to było też bardzo oczywiste miejsce, ale nie było tak tego widać na pierwszy rzut oka.
Nie.
Nie, w piekarniku nic nie ma. W piekarniku nic nie ma. Ej, a wyobrażacie sobie taką sytuację, że...
Jest!
Kurde, znalazła to, znalazła.
Oj, to mam!
O, kurde, suszyły się świeżo umyte. Kurde, ile wy już tego macie?
Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Kurde, połowa już zo...
O, pralka!
Aj, no nie! Sześć już za wami.
Sześć.
A dopiero...
Lodówka!
A dopiero półtorej minuty minęło.
Patrzyłam! Patrzyłam!
No nie, jest siódma, a to dopiero półtorej minuty.
Siedem.
O, chciałem tam schować Blanka, chciałem tam schować. No do, ledwo dwie minuty, a wy już macie ile? Siedem czy osiem?
Dwa, cztery, pięć, sześć, siedem.
To jeszcze trzy. Jeszcze trzy, nie, w pralce.
O, zapalniczka.
To ja nie wiem, co ona w pralce robiła. Blanka, szukaj, dobrze szukasz. Pamiętaj, czasami czegoś nie widać, bo możesz być zbyt wysoka, żeby to widzieć. <laughs> Tej, co podpowiedź dałem. Jest kolejna!
Ale nie, ja na to wcześniej wpadłam, to nie byłam.
Mamy, mamy ósmą kupeczkę do kolekcji, tylko tu się trochę rozwaliła. Co, za Thermomixem szukasz?
Mhm.
Ej, wiesz co? Wiesz co jest najlepsze, że ja w sumie sam nie wiem, gdzie one mogą być, bo ja już nie pamiętam szczerze, nie?
No, nie pamiętam gdzie.
Już ile, ile macie kupek?
Osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Osiem. O, już mamo masz osiem tysięcy, czyli osiemdziesiąt procent kupek zostało znalezionych. O, czekajcie, ja tam chowałem? Nie wiem, nie pamiętam szczerze, czekajcie. Tu jest znaleziona, pod dywanem znaleziona.
Walizkę odsuń.
Tam na szafce znaleziona. Yy, dobra, wiem, gdzie jest na pewno jeszcze jedna. I nie wiem, gdzie jest ta ostatnia, szczerze. Wiem, wiem gdzie jest na pewno je.
Łazienka! Mówiłeś coś o łazience, przyznaj się.
O nie.
Mówiłeś coś o łazience.
Wiem, stop, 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 stop. O kurde, nie ma.
Tu, w szafce. Co?
Ale wy jesteście puste. Ale wy...
O, mam!
O!
Ale jesteście półsprytne, nie? Już mu...
Nie jesteśmy półsprytne, bo mamy.
Już, ale ja już myślę... Nie no, nie znajdą tego, nie?
Dziewięć mamy!
Patrzą się na to i tego nie znajdą.
Dziewięć!
To, to było dobre, nie? Ej, widzowie, napiszcie w tym momencie w komentarzu, gdzie jest osta... O! A!
Blania znalazła!
Blanka, nie drzyj się tak. Ej, wiesz, że ja o niej zapomniałem?
Da, da, ra, ra, ra.
A nie zwróciłyście uwagi na nią, nie?
Nie.
Chyba...
Blania, Blania to zobaczyła.
Chyba, chyba zbyt łatwo je schowałem, bo cztery minuty wam się udało je znaleźć.
Uja.
W cztery minuty. To było zbyt proste.
Jesteśmy naj, naj, najlepsze.
To było zbyt proste. No dobra, mamo, czyli udało ci się w sumie zgarnąć całą pulę z dzisiejszego odcinka.
Czyli dwa, trzy, cztery, pięć.
Całe, całe dziesięć tysięcy.
Blanka, to masz w prezencie na...
Nie, weź sobie to.
Słuchajcie, wywaliło kartę pamięci, a więc jeszcze raz odwzorujemy wam, co tu się działo. Mama chciała dać Blance pięć tysięcy za pomoc.
A Blanka chciała cztery.
A ja powiedziałem, że w takim razie to niech mi odda to cztery tysiące czy tam pięć, bo taka pomoc to nie jest warta takich pieniędzy, to miał być prezent.
Warta, warta.
A ty, Blanka, teraz, jako dobra córka, powinnaś dać mamie, powiedzieć to, a to ode mnie, to od Mikołaja, to ode mnie i powinnaś to oddać mamie.
Ale ja wiem, co zrobię.
No ale dobra, wykorzystujesz sytuację, wykorzystujesz to, że mama cię za bardzo kocha. Ja, ja rozumiem, okej, ale moim zdaniem powinnaś to dać mamie albo schować jej pod poduszkę, jak będzie spała.
Mi starczy piątka, tobie też.
Ciekawe, co on, co takie małe dziecko ma robić za takie pieniądze.
Na zakupy pójdzie albo sobie odłoży.
Dobra, dobra, nie wiem, wydacie na co chcecie, to był dla ciebie prezent. Chciałaś się podzielić?
I mamy Blanka. Raz, dwa, trzy, cztery i do góry. Raz, dwa, trzy, cztery i do góry. Juuu! Wygrałyśmy!
Okej, dobra, nie skomentuję tego.
No.
Trzymajcie się, do następnego, zostawiam was z tym widokiem.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka.
Siema!
Do wszystkich!
Pa!